Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa dzisiaj naszym i Państwa gościem poseł Krystyna Sibińska, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Tematów ogólnokrajowych, nawet światowych nam dzisiaj nie zabraknie, ale pozwoli pani, zaczniemy od tematów najważniejszych dla Radia Gorzów i dla mieszkańców Gorzowa, czyli lokalnych. Zacznijmy od decyzji radnych Sejmiku Województwa Lubuskiego. Zdecydowali o powołaniu spółki Lubuskie Centrum Cyfryzacji. To jest spółka, która będzie mieściła się, czy jej centrum, cały sprzęt będzie mieścił się w Gorzowie, w obiektach poszpitalnych przy ulicy Walczaka. Dużo o tym mówiliśmy. Była groźba, że ta inwestycja będzie w innym miejscu, nie w Gorzowie. Jakie znaczenie ma ta informacja i ta inwestycja dla północy województwa?
To jest bardzo ciekawy obiekt, bardzo ciekawa instytucja z kilku powodów. <clears throat> Po pierwsze, stary poszpitalny obiekt odrestaurowany i naprawdę zyskał i nową funkcję przede wszystkim, ale też nowy kształt. Myślę, że to jest też obiekt, który będzie zasługiwał na nagrody wszelkiego rodzaju jako taka modelowa rewitalizacja.
Czyli ratujemy obiekt, to pierwszy plus.
Tak, tak. Oddajemy też właśnie, dajemy nową funkcję, robimy takie kompleksowe podejście do rewitalizacji. To się wpisywało też w program rewitalizacji Gorzowa Wielkopolskiego. Tu ścisła współpraca z konserwatorem też zabytków. I myślę, że rzeczywiście to jest coś, z czego możemy być dumni, bo ciekawe, ale drugi powód to jest właśnie to całe serce tej instytucji.
Łączymy przeszłość z przyszłością, dosłownie.
Tak, więc potężna serwerownia, która będzie służyła temu, żeby dane wrażliwe, żeby wszystko, co dotyczy, w pierwszym zamyśle miało to dotyczyć służby zdrowia i tych obiektów szpitalnych służby zdrowia, które podlegają pod marszałka województwa, ale jest taka możliwość, że nie tylko służba zdrowia i nie tylko instytucje marszałkowskie, ale również na przykład Urząd Miasta czy Urząd Wojewódzki będą mogły być obsługiwane przez to data center, bo tak to funkcjonowało w nazwie.
Korzystać. Czyli w jednym miejscu metadane z całego województwa w Gorzowie.
<clears throat> Tak, chronione w sposób szczególny, ale właśnie też w taki sposób, że jak potrzeba, szybka dostępność, weryfikacja, kontrola i tak dalej.
Mhm.
Więc to jest taki nowoczesność, tak jak pan powiedział, połączona z czymś, co było stare, niszczało i praktycznie było niewykorzystane. Także rzeczywiście bardzo, bardzo, ja trzymam gorąco kciuki za tą instytucję, bo myślę, że to może też nas otworzyć na kolejne inwestycje, na kolejne też środki, które mogą wpłynąć do Gorzowa.
Mhm. Inwestycja prorozwojowa, podobnie jak kolejny temat, o którym chcę porozmawiać, czyli 80 milionów dofinansowania na realizację dwóch ważnych projektów. Jeden to termomodernizacja aż 21 budynków, to są szkoły, przedszkola, placówki opiekuńcze. Drugi to zakup 10 elektrycznych autobusów. Sama termomodernizacja, mówią władze miasta, to taki skok cywilizacyjny dla gorzowskich szkół, zaniedbanych bardzo, jeśli chodzi o elewację przede wszystkim.
Tak, to prawda. Myślę, że <clears throat> to też jest bardzo ciekawy projekt i też z kilku powodów. Po pierwsze, że obiekty użyteczności publicznej, na które nigdy nie ma czasu, nie ma pieniędzy, a one po prostu niszczeją.
To 100 milionów złotych, prawda?
I więc przyjdą te pieniądze, to jest jedna rzecz, więc te obiekty odzyskają dawny blask i ci, którzy korzystają z tych obiektów, naprawdę będą mogli przebywać i funkcjonować w normalnych warunkach. Ale druga rzecz to jest też ciekawa formuła, w jakiej to będzie realizowane, mianowicie partnerstwo publiczno-prywatne. A będzie to polegało na tym, że firma, która wygra, zrealizuje to przedsięwzięcie, ale też przez 15 lat będzie to utrzymywała, czyli będzie dbała o to, żeby był efekt, żeby były niskie koszty eksploatacji, żeby to, co jest założone, po prostu zostało zrealizowane. I ja tutaj naprawdę gratuluję też odwagi Urzędowi Miasta za takie przedsięwzięcie, dlatego że to jest pierwsze przedsięwzięcie w ramach PPP w Gorzowie, myślę, że też w województwie lubuskim. I to jest coś, co pozwala podzielić też ryzyko między zamawiającego, czyli miasto, <clears throat> i między wykonawcę. Coś, co trochę zdejmuje też właśnie z miasta pewnych obowiązków, ale też daje jak gdyby możliwość tego, żeby też spojrzeć tak właśnie trochę z zewnątrz, trochę takim okiem właśnie, bo wiadomo, że jak są, jest tak, więc rzeczywiście to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz i mam nadzieję, że po tym projekcie ruszy też jak gdyby taka faza być może innych projektów realizowanych w ramach PPP.
Nie trzeba będzie się bać o reklamację chociażby, prawda? <laughs> Mhm. No i trzeba dodać...
No i oczywiście autobusy, tak? Tak, tak.
Tak, autobusy, ale o tym za chwilę, bo tu jeszcze dodajmy, że no, trzeba było jeszcze dołożyć 50 milionów, prawda, do finansowania, jeśli chodzi o modernizację. Tutaj też duża odwaga miasta, no ale to ma przynieść korzyści.
Ale to chyba jest konieczność, tak?
Mhm.
To jest chyba konieczność, bo rzeczywiście jak nawet na prezentacji widzieliśmy obiekty, które będą podlegały rewitalizacji w tym projekcie, no to one naprawdę, to już jest taki ostatni dzwonek i dobrze, że takie decyzje zapadły. Ja wiem, że też inne obiekty są przygotowywane do projektów związanych z termomodernizacją, że będzie składany wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i tam też będą zarówno szkoły i przedszkola, więc to jest też ważne, że w końcu te obiekty oświatowe doczekają się takiej nowej odsłony.
Mhm. Inny projekt, który obejmuje właśnie dofinansowanie, to właśnie nowe autobusy, autobusy ekologiczne. Wczoraj prezes Maksymiak gościł w naszym studio. MZK może się pochwalić tym, że ma przyrost klientów. Na to czekaliśmy. Być może szkoła przy Warszawskiej, która potrzebuje nowych rozwiązań, jeśli chodzi o komunikację, przyczyniła się do tego, bo młodzież dojeżdża. Natomiast to na pewno jest dobra informacja dla MZK.
No oczywiście, że tak. Wszyscy chyba byśmy się cieszyli, gdybyśmy, ale to ja wiem, że to wymaga <laughs> też takiej samodyscypliny. Sama jestem kierowcą, wiem, że <laughs> najchętniej bym podjechała pod same drzwi, schody. No tak mamy niestety i musimy się nauczyć też takiego innego trochę funkcjonowania. Autobusy elektryczne, wiadomo, że to jest proekologiczne też działanie, że to jest wszystko ma też służyć temu, żeby poprawiła się jakość powietrza w Gorzowie. Ja pamiętam takie czasy, kiedy Gorzów był jednym z najbardziej zanieczyszczonych miast, ale kolejne konsekwentne działania, czy wprowadzenie kawki właśnie, czy nowe ekologiczne przecież też tramwaje, tak?
Mhm. Wyprowadzenie starych pieców z centrum miasta przy okazji kawki.
Dokładnie, teraz właśnie autobusy, że to wszystko powoduje, że no wyłączenie też części miasta tutaj w centrum, tak, z takiego większego ruchu. My się musimy też nauczyć trochę też innego podejścia, tak, że nie wszędzie trzeba dojechać autem.
Mhm.
Ja sama się tutaj biję w piersi. Natomiast jak będzie przyjazna, dobra komunikacja miejska, to ludzie chętnie się przełożą, bo też to są mniejsze koszty prywatnie, tak, ale też właśnie to, że czasami autem się nie da dojechać wszędzie, a możemy to zrobić.
Mhm. Dzisiaj dojazd na cmentarz o wiele wygodniejszy, komunikacja miejska.
No, oczywiście, że tak. Więc rzeczywiście To jest też fajny projekt <clears throat> i myślę, że takie działania też powinniśmy wspierać.
Tabor się zużywa, więc właśnie nie można przespać kolejnych szans na dofinansowanie i to uzupełnianie taboru czy wprowadzanie nowego musi być systematyczne. No i właśnie na to pozwolono środki. Pani poseł, teraz temat, o którym mówi całe miasto. Akcja ratunkowa, <laughs> żużel Stal Gorzów. Uśmiechamy się, bo dzisiaj jest 31 dzień października. Czekamy na dobre informacje, czy Stal uzbierała, czy nie. No są przecieki, które mówią o tym, że raczej powinniśmy być spokojni. Natomiast w ostatnim wywiadzie w przeglądzie sportowym senator Komarnicki wymienił też pani nazwisko a propos osób, które pomagały właśnie w kontekście podziękowań. Więc wszystkie ręce na pokład, rozumiem, tak? Były rozmowy w Warszawie?
To jest właśnie taka sytuacja absolutnie kryzysowa,
Mhm.
o której pewnie będziemy rozmawiali też później w innym kontekście, bo żeby wspominać, ale też w takim kontekście, żeby nigdy więcej nie dopuścić do takiej sytuacji.
Będziemy wspominać też.
Nie dotyczy to tylko żużla, ale też innych klubów sportowych. Natomiast wydarzyło się i wszystkie ręce na pokład, tak jak pan powiedział, i to było po prostu naprawdę takie wspólne działanie. Moja zasługa pewnie w tym najmniejsza, bo tutaj rzeczywiście bardzo trzeba podkreślić i rolę prezydenta Wójcickiego, który uruchomił różne działania, pani prezydent Piotrowicz, pan senator Komarnicki, mnóstwo przedsiębiorców, którzy no to było takie pospolite ruszenie, każdy jak gdyby dorzucał swoją małą cegiełkę. Oczywiście ta zbiórka też internetowa, którą ja traktuję właśnie też jako taki akt solidarności kibiców i innych, ona była różnie oceniana, ale ja uważam, że jak jest potrzeba, to wtedy każdy też w pewien sposób chce się solidaryzować. Natomiast tak jak powiedziałam, jeśli się to uda, za co gorąco trzymam kciuki, ostatnie te godziny są i miejmy nadzieję, że to się wszystko wyjaśni, to w ślad za tym muszą iść naprawdę mocne wnioski i mocne instrumenty kontrolne ze strony miasta, bo przecież to są też środki publiczne, które będą przekazane.
Wnioski.
I w ogóle musi być zmieniona też taka strategia podejścia do finansowania sportu, nie tylko w Gorzowie, mam wrażenie, że w Polsce również, dlatego że wszyscy doskonale wiemy, że żużel jest mocno, mocno, nie chcę mówić przeinwestowany, ale to coś...
Ale wspierany przez samorządy polskie i przez spółki Skarbu Państwa.
Tak, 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 dokładnie.
Światowy żużel.
I tam są niebotyczne kwoty, które w tym żużlu funkcjonują.
Mhm.
Ja nie wiem, czy one są uzasadnione. Myślę, że nie, dlatego że w innych...
Czas na reformę w Speedway Ekstralidze?
Tak, dlatego że w innych krajach takie pieniądze nie są przekazywane, a też się dzieją, są rozgrywki, jest Grand Prix, wszystko się dzieje. U nas jest to, mam takie wrażenie, mocno przeszarżowane.
Ale tutaj naprawdę podziękowania dla wszystkich, wszystkich, bo tyle osób działało, było zaniepokojonych, chciało to uratować, że jak gdyby w ślad za tym naprawdę musi iść taki program naprawczy i nieustająca kontrola, żeby nigdy więcej do takiej sytuacji nie dopuścić. A tutaj podziękowania absolutnie wszystkim mocne, bardzo mocne.
A mamy też informację, pojawiła się taka suma w przestrzeni medialnej, mówiąc krótko, o 8 milionach złotych dla Stali w przyszłym roku.
Ja nie chcę się na ten temat wypowiadać, bo te decyzje to są decyzje, które będzie podejmował i prezydent miasta, myślę, że radni. Przyjdzie też czas na taką dyskusję. Natomiast pewne deklaracje owszem padły, ale to jest właśnie efekt takiego mocnego zaangażowania i chęci wsparcia. Także ja uważam, że no jeśli takie sygnały też się pojawiają, obojętnie jaka tam kwota będzie, to to jest dobry sygnał, bo to pokazuje, że no co tu dużo mówić, no, żużel, tramwaje są czymś w Gorzowie niezwykle ważnym i myślę, że tutaj mogą być przeciwnicy, sojusznicy, ale prawda jest taka, jaka jest po prostu.
Jest stabilność. I to stawiamy kropkę. Dodam tylko, że senator Władysław Komarnicki z informacjami z Warszawy wprost tutaj w naszym studio pojawi się po godzinie 10, więc poznamy więcej szczegółów. Już teraz zapraszam na rozmowę. Pani poseł, Centrum Integracji Cudzoziemców. To jest temat, który łączy tematy nawet globalne z tematem gorzowskim. Ma powstać takie centrum w Gorzowie. <clears throat> Pani już słyszy obawy, opinie z różnych stron. Ludzie, mówiąc krótko, obawiają się.
Ja oczywiście słyszę i widzę, szczególnie właśnie prawa strona sceny politycznej, że tak powiem, rozpętuje swego rodzaju piekiełko w tym temacie. Ja tylko chcę przypomnieć, że podobna instytucja w Gorzowie działa już od kilku lat, od czasu właśnie wojny w Ukrainie. I to instytucja, która była finansowana przez Ministerstwo Rodziny. Stowarzyszenie prowadziło coś w rodzaju, może inaczej się nazywało, ale też miało na celu pomoc wszystkim, którzy przyjeżdżają do Polski, do Gorzowa, w takich prostych czynnościach, znalezienie właśnie czy urzędowych, praca, szkoła i tak dalej, i tak dalej. I temu te centra też mają służyć. W ogóle dziwię się całej tej takiej nagonce, że oto właśnie rząd Donalda Tuska będzie nagle tutaj robił jakieś centra. To w zamyśle ma być punkt, w którym cudzoziemcy dostaną informacje.
To nie będzie koszarowanie, mówiąc kolokwialnie?
Bodajże 2 czy 3 lata temu pani minister Maląg otwierała między innymi na przykład w Kaliszu, w innych miastach właśnie coś, co się dokładnie tak samo nazywało Centrum Integracji Cudzoziemców. To jest program ministerialny z Ministerstwa Rodziny i on właśnie temu ma służyć. I oczywiście straszenie, tak, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Czyli to ma być bardziej biuro, instytucja, która pomaga, a nie hotel, tak? Miejsce skoszarowania?
I Ja wiem, że straszenie emigrantami jest jedną z głównych tez prawej strony sceny politycznej. Oni to wykorzystywali w niejednej kampanii. To jest straszenie ludzi a myśmy zdali jako społeczeństwo egzamin z pomocy obywatelom, którzy potrzebują tego wsparcia.
Mhm.
Mówię chociażby o Ukraińcach, którzy wtedy, gdy potrzebowali, to wszyscy pomagaliśmy. I na tym to ma polegać, nie na żadnych, nie wiem, skoszarowaniu i tak dalej.
No dobrze, ale ludzie widzą, co dzieje się w Szwecji, co dzieje się w Niemczech. Często to są porównywane sytuacje. Władze tamtych krajów też mówią, że być może gdzieś zostały popełnione błędy.
Tak, pewnie tak jest i rzeczywiście <clears throat> być może takie zliberalizowanie <clears throat> możliwości przyjazdu wszystkich i wszędzie spowodowało tak bez kontroli.
Mhm. Bez kontroli często.
No ale przecież to PiS sprzedawał wizy, to PiS spowodował, że różnymi kanałami, że tak powiem, przyjechało do Polski mnóstwo obcokrajowców niesprawdzonych, niezweryfikowanych. I dzisiaj propozycja <clears throat> premiera Donalda Tuska, która zyskała też przychylne jak gdyby wsparcie w Europie, że niestety, ale musimy wszyscy zweryfikować politykę migracyjną. Musimy to zaostrzyć pewne przepisy w taki sposób, żeby ta kontrabanda uprawiana przez Putina i przez Łukaszenkę, polegająca na tym, że tak naprawdę próbują sprowadzać do Polski po to, żeby też dezintegrować i żeby też dezinformować tutaj pewne działania. No to jest taka przestępcza działalność. My musimy temu zapobiec. W podobny sposób działają Finowie, tak.
I nic nie wskazuje na to, że się wyciszy, tylko wręcz przeciwnie.
Oczywiście, że tak. To jest taka wojna hybrydowa.
No dobrze, Finowie mają podobne prawo, ale nie używają. W sensie
<clears throat> Używają takich instrumentów i my też będziemy takich różnych instrumentów używać. Nie będzie to dotyczyło osób, które rzeczywiście przyjeżdżają tu po pomoc i po wsparcie. Natomiast trzeba reagować i zapewnić bezpieczeństwo właśnie takiego napływu osób, które rzeczywiście przyjeżdżają tu w niecnych celach. I tak powinniśmy działać. To wszystko też powinniśmy w porozumieniu z innymi partnerami w Europie.
musimy postawić kropkę.
I propozycje Donalda Tuska spotykają się z uznaniem i jestem przekonana, że z tego wyjdzie dobry program dotyczący właśnie migracji.
I tu stawiamy kropkę. Poseł Krystyna Sibińska, Koalicja Obywatelska, gościła w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo, pani poseł.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.